Zadanie siedemnaste. Rozwiąż równanie x kwadrat plus cztery równe zero. Tutaj bardzo często uczniowie zauważają, że czwórkę możemy zapisać jako dwa do potęgi drugiej i zapisują tutaj to równanie jako x kwadrat dodać dwa do potęgi drugiej równe zero. Takie przekształcenie jak najbardziej jest przekształceniem prawidłowym, natomiast może powodować to, że będziemy chcieli tutaj zastosować wzór skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Bardzo często uczniowie właśnie nawet do takich wyrażeń ten wzór chcą zastosować. Tutaj tego wzoru zastosować, tego wzoru do takiego równania nie możemy, dlatego że ten wzór stosujemy wtedy, kiedy mamy liczba do kwadratu odjąć liczba do kwadratu. Tutaj mamy liczbę do kwadratu plus liczbę do kwadratu, czyli tego wzoru skróconego mnożenia tutaj zastosować nie możemy. Co możemy zrobić? Popatrzmy, jeżeli mamy x kwadrat dodać cztery, które jest równe zero, to możemy to również zapisać jako x kwadrat, które jest równe liczbie minus cztery. I teraz to równanie pyta nas się, jaką liczbą lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę minus cztery. Na zbiorze liczb rzeczywistych nie ma takiej liczby, jeszcze raz powtórzę, na zbiorze liczb rzeczywistych nie ma takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam wartość ujemną, czyli dla x należącego do zbioru liczb rzeczywistych to równanie nie ma rozwiązań. Jeżeli tutaj w tym równaniu chciałbyś, chciałabyś policzyć deltę, to tutaj delta wyjdzie mniejsza od zera. Jeżeli w równaniach kwadratowych delta wychodzi mniejsza od zera, to znaczy, że dane równanie nie ma rozwiązań.